Zadaniem policjantów podczas ferii zimowych jest m.in. kontrola miejsc pozostawionych bez nadzoru, a stwarzających różnego rodzaju zagrożenia, zwłaszcza zbiorników wodnych oraz miejsc zimowych zabaw, kontrolowanie miejsc sprzedaży alkoholu i wyrobów tytoniowych pod kątem sprzedaży osobom nieletnim, jak również miejsc, gdzie może dochodzić do handlu lub zażywania środków odurzających. Policjantów wspomagają także funkcjonariusze Straży Miejskiej w Lubinie.
Mamy rozeznanie na podstawie informacji administratorów osiedli, mieszkańców, także własne obserwacje. I tutaj tradycyjnie w okresie feryjnym obejmujemy te miejsca wytypowane kontrolą szczególną, nadzorem. Są to wskazane nieruchomości, strychy, piwnice i tam częściej zaglądamy pod kątem przebywania osób, no tutaj szczególnie naszych najmłodszych mieszkańców, którzy na czas ferii pozostają w mieście. I tutaj dbamy o ich bezpieczeństwo, a także o to, żeby zbytnio nie zakłócali spokoju mieszkańców.
W okresie ferii duże znaczenie ma także bezpieczeństwo dzieci i młodzieży podróżujących na zimowy wypoczynek. Rodzice, opiekunowie, nauczyciele, jak i przewoźnicy mogą zgłaszać policji potrzebę kontroli autokarów, którymi dzieci mają być przewożone.
Policjanci sprawdzają przede wszystkim stan trzeźwości kierujących, wyposażenie pojazdu, czy nie jest przewożonych za dużo dzieci w tym pojeździe oraz oczywiście zapisy tachografów.
Należy pamiętać, by potrzebę kontroli autokaru zgłaszać policji odpowiednio wcześniej. Funkcjonariusze w ramach akcji Bezpieczne Ferie organizują także spotkania z wychowawcami lub opiekunami oraz dziećmi poświęcone zasadom bezpieczeństwa, występującym zagrożeniom i sposobom ich unikania.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów.